Siemano, mordeczko, z tej strony Zbijek. W dzisiejszym odcinku będziemy znowu grać w Minecrafta, ponieważ yy, to jest drugi odcinek Survivala z tej serii, więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. No więc teraz bym sobie poszedł na górę, jak już mamy trochę tych rzeczy, tylko ja się tu chyba zakopałam i tak trochę nie wiem, w którą stronę. No więc jak widzicie, jestem już na górze, chociaż nie jestem w miejscu, w którym bym chciał, bo jest noc. I no, kurczę, słabo z tym, bo ja chciałbym mieć dzień, a nie mam dnia, więc jest mi przykro, bo ja lubię dzień, nocy nie lubię, bo są mob-, moby niedobre. Więc sobie tutaj bym sobie pobiegał i zrobił domek, a tu creeper oczywiście. Ojoj. A, właśnie dlatego nie lubię creeperów, chociaż mam go na, e, na awatarze. Więc no, fajnie. Mm, to... O, mam drewno. Nie wiedziałam. To pogchamp. Sobie to zabiorę na górę. O, i bym sobie zrobił o, mm, kamienne przedmioty. O. Więc teraz y, robimy tak i tak, tak, tak. Biorę sobie tak, to. Biorę sobie to tak. I robię sobie tak. Więc to sobie wezmę tu, to tu, to tu, to tu. I jest ustawione. O właśnie, w poradniku z mieczem to właśnie mi nie działało do robienia miecza, a właśnie teraz pokazałem, jak to się robi. Więc jeśli chcielibyście zobaczyć, jak się robi miecz, to zapraszam do odcinka. Nie pamiętam już którego. Wstecz. O, tam jest żelazo. Ja bym zaryzykował po to żelazo. Więc ja sobie wezmę tutaj pięćdziesiąt sześć, tutaj biorę sobie to. Mm, teraz nie tu, tylko tu. A, nie tu. Zeskoczę po prostu. Hop. Aha. Nie ma tu wody. Tu się podbuduję. Tutaj tak. Kurczę, ale jest skupiony. Dobra, mamy żelazo. Kolejne.
Dobra, dobra. Mm, tak. Ja bym teraz potrzebował zejść na dół, więc jak to kurczę zrobić? Tak. O. Tak. To sobie zniszczę. I teraz robimy sobie tak. Dobra, wiecie co? Ja, ja to przyspieszę i widzimy się, jak już będę na dole. Już. Pewnie wam to przyspieszyłem, chociaż mam pół serduszka. To jest fajnie. Mm, bardzo mi miło. Tu jest lawa w ogóle, to ja ją sobie zalepię. Jak mnie jakiś mob zajdzie od tyłu i rozwali, to będzie mi bardzo niemiło. I ja już czekam, jak mnie mob już bije, nie? Ja już to widzę. Dosłownie na hita ma każdy mob. Więc, no, kurczę, takie moje życie. Fajne. I teraz się kopiemy po kolejne żelazo. O, i teraz w ankiecie macie za, e, głosowanie, co chcecie mieć w poradniku z, w, w poradniku jutro. I powiem tak szybko, że o piętnastej, że odcinki w wtorki, czwartki, so, wtorki, czwartki, soboty, czyli w dni parzyste, będą się pojawiać o piętnastej trzydzieści, a w środ-, poniedziałki, środy, poniedziałki, środy, piątki i niedziela będą się pojawiać, będą się pojawiać te odcinki o piętnastej. Więc piszcie w komentarzach, co o tym myślicie, bo po to są te komentarze. Nie tylko po to, żeby podbijać statystyki. Więc tutaj się kopiemy na górę. Przynajmniej chciałbym. O, jestem. To ja sobie tutaj postawię piecyk. O, sobie dam tutaj tak i tutaj tak. Teraz sobie włożę patyki. O, I sobie pokopałbym trochę drewna w tym czasie, jak to się przypala. Więc no, pokopmy sobie trochę. O! Dzięki. Dzięki. Jakby pogchamp. Aha, to super. Aha. To fajnie. Dedliśmy już w drugim odcinku z tej serii. Bardzo mi miło. W którą, w którą to stronę było, kurczę. O nie. O nie, o nie. W którą to stronę było? Hmm. Creeper. Nie obchodzisz mnie. O, dobra. Kurczę. Moje przedmioty. Gdzie są? Tu jest kopalnia, więc powinienem iść w tą stronę. I je znaleźć. Aha, PogChamp. Tu jest dużo wilków. Hm. Fajnie, bardzo mi miło. W drugim odcinku sobie dedłam. Bardzo fajnie. Jak ja to uwielbiam. Mm, no to zaczynamy od nowa. O, tutaj nic nie było, tu się nic nie zdarzyło, po prostu e, to był bug. Tutaj e, wcale mnie jakiś mob nie rozwalił, to nie tak. E, tutaj nic się nie stało, po prostu bug, o, to nic więcej. E, to tylko... No dzięki zombie, teraz idziesz znów po mnie. To chyba jest odpowiedni e, moment, żeby zakończyć ten odcinek, więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!